Chcemy tutaj młodzieży z Chorzowa pokazać, jak wygląda kawałek hokeja i być może zachęcić niektórych do tego, żeby uprawiali ten sport.
Będzie tutaj pan z hokeja i będzie nas uczył różnych hokejowych sztuczek.
Tu jest bardzo super zabawa, że można się razem pobawić. Jest fajna muzyka, można się nauczyć pojeździć.
Po godzinie spędzonej tutaj na lodowisku na pewno dziecko się poczuje pewniej i to jest naprawdę pierwszy krok do tego, żeby mogła ta młodzież uczestniczyć w zajęciach już typowo hokejowych. Tutaj mamy krążki hokejowe, mamy kije hokejowe do dzieci. My musimy ocenić, jakie jest zaawansowanie tych naszych podopiecznych.
Jest tak specyficzna dyscyplina, gdzie bardzo wiele aspektów na to wpływa, żeby być dobrym hokeistą, ale na pewno każdy może spróbować. A czy przy tym zostanie, czy będzie to kontynuował lub kontynuowała, bo sekcję kobiecą też mamy, to już potem zależy od indywidualnych, że tak powiem, zainteresowań.